Om Namah Shivaya.
Namaste! Kochana widownio, serdecznie witam Państwa na naszym wieczorze hinduskim, którego głównym bohaterem będzie guru o jakże swojsko brzmiącym imieniu Maryan. Guru Maryan jest podróżnikiem. Od bardzo, bardzo wielu lat poszukuje sensu, prawdy, piękna życia oraz różnych niezwykłych miejsc. Odwiedził ponad sześćdziesiąt krajów, natomiast to właśnie Indie zafascynowały go najbardziej. Jest to dla niego kraj, o którym mówi kolokwialnie, który ryje beret. Zanim jednak przejdziemy do tej fascynującej podróży, w orientalny klimat wprowadzą Państwa nasze tancerki. Jako pierwsza wystąpi pani Milena Szczukiecka, instruktor naszego Ośrodka Kultury w tańcu orientalnym. Natomiast później nasze szanowne gościnie. Jest to reprezentacja zespołu Jasmin. Wielkie brawa dla pań. I również zatańczą one dla nas taniec orientalny. Zatem zapraszam w przepiękną, niezwykłą hinduską podróż. A w galerii czeka na Państwa słodki poczęstunek. Są to hinduskie przysmaki mango lassi i banana lassi.
بتحب الروح للحب يا روح الروح، مش كفاية مش كفاية حبيبي مش كفاية.
Możecie mnie łapać na moim blogu w w w kropka ziemia objechana kropka p l. Zachęcam do subskrypcji na YouTube, na Facebooku, na Instagramie. Być może w następnym roku wybiorę się z obecnym tutaj Guru Przemysławem do Indii. Jeżeli pani dyrektor zechce mnie zaprosić, to chętnie przyjmiemy zaproszenie. Być może przy okazji uda się odwiedzić Nepal, Bangladesz, więc jakieś tam nowe elementy wprowadzimy. No i tyle. Dziękuję za zaproszenie. Bawił Was Guru Maryan. Trzymajcie się, cześć. Namaste.
Guru, ja Ci dziękuję, że Ty pojechałeś do tych Indii, żebyśmy my jednak nie musieli. Słuchajcie, przepiękna podróż, Indie widziane oczyma Marcina. Bardzo dziękuję. Zrobiło to na mnie, myślę też na Państwu, wielkie wrażenie. Kultura zupełnie inna od naszej. Także nie, niektóre diametralnie, niektóre te sceny, niektóre filmy chyba w każdym z nas wzbudziły szok po prostu. Także tym bardziej podziwiam, że byłeś drugi raz i spędziłeś tam trzy miesiące. No i oczywiście zapraszamy po kolejnej podróży do nas. Dziękuję bardzo.